To jest nowa Tesla Cybertruck i jest trochę podobna do. W sumie nie jest podobna do żadnego innego samochodu, jakim kiedykolwiek jeździłem. Jest całkowicie wyjątkowa. W tym filmie powiem czemu, ale podam też jeden powód, a jest nim fakt, że panele nadwozia są wykonane ze stali nierdzewnej. Ona jest bardzo wytrzymała, co znaczy, że możesz to zrobić bez powodowania żadnych uszkodzeń. Chodźcie! Naciągnąłem sobie mięsień. Zacznijmy od omówienia konstrukcji Cybertrucka. Myślę, że jego najgorszy kąt to tył. Ze względu na te płaskie panele, wygląda jak pudełko. Trochę nijakie. Prawdopodobnie widzieliście w internecie różne rzeczy na temat dopasowania i wykończenia. I tego, że te panele nie są wyrównane i itd. Powinienem zaznaczyć, że to jest samochód przedprodukcyjny. Ale to stal nierdzewna i bardzo bardzo jest twarda, więc nie możesz jej zgiąć tak jak w normalnym samochodzie. No po prostu tak jest. Tak jest zaprojektowane. I jest bardzo wyjątkowe. Ten kąt tutaj, gdy spojrzysz pod tym kątem wygląda fajnie. Zaczyna wyglądać bardzo futurystycznie, bardzo inaczej. I możesz zobaczyć, że nie ma tu wielu zagięć. Tylko jedno. Ale to jeden wielki, pojedynczy panel. I mamy tu kilka masywnych nadkoli. A potem przesuwając się dalej, mamy drzwi, które otwierasz naciskając przycisk. Może to brzmieć, jakbym był na placu budowy, ale jestem. To jest Gigafabryka Tesli w Austin w Teksasie. Produkują tu Cybertrucki. Drzwi otwiera się tutaj. Te drzwi mają kilka zagięć. Jedno, dwa. Trzy zagięcia. Naprawdę trudno jest zgiąć ten metal. Jest mega twardy. A to jest fajne. To największa przednia szyba w jakimkolwiek samochodzie produkcyjnym. A to największa wycieraczka przedniej szyby w jakimkolwiek samochodzie. Ma 1,20 m długości. Przejdźmy do przodu. Charakterystyczny pasek świetlny o pełnej długości. Reflektory są pod spodem. To są reflektory i mamy matryce LED. Wygaszają one część wiązki światła, aby nie oślepiać nadjeżdżających kierowców. Pokażę Ci, jak wyglądają światła w nocy. Tak to wygląda z tyłu. Rzućmy okiem naprzód. Nie do pomylenia. To naprawdę wyjątkowa rzecz i możesz się zastanawiać, że no poczekaj chwilę. To ostre krawędzie, skaleczysz się. Ale wszystko zostało zaokrąglone, nie skaleczysz się o nie. Na szczęście nic innego na drodze tak nie wygląda. Więc oczywiście jest to zabójcza drogie, prawda? Nie no, w sumie nie jest aż tak bardzo drogie. Miał zaczynać się od 160 tysięcy złotych, w rzeczywistości jest 200 tysięcy. Cena wzrasta do prawie 400, jeżeli chcesz mieć wersję Cyber Beast z trzema silnikami. No, ale jeżeli mnie pytasz, to wciąż całkiem przyzwoita wartość. Serio. Wewnątrz od razu wiadomo, że to Tesla, bo jest bardzo minimalistycznie bez żadnych przycisków. Wszystkim sterujesz za pomocą tabletu. I to jest nowy ekran dotykowy, bardzo szybki. I mogę robić takie rzeczy jak otwierać bagażnik, bawić się tym, otwierać portfela. Chcesz zobaczyć, jak otwiera się bagażnik? Z przodu. Nie wiem, czy robię ten hałas. W każdym razie wszystko jest takie teslowe, więc możesz przełączać się między różnymi opcjami. Mamy nawigację i tak dalej wszystko. Nie będę wchodził w szczegóły. Mamy gry, coś w rodzaju dziwnych dźwięków. Klima, nawigacja satelitarna, gdzie ona jest? O jej jest, widzisz jak szybkie? Naprawdę dobra. W każdym razie przejdźmy do faktu, że są tam wszystkie informacje. Niestety nie ma w tym samochodzie wyświetlacza na szybie. To znaczy naprawdę powinni byli to zrobić. Bo to jest jedna rzecz, której zawsze brakuje w Teslach. Jeżeli chcesz kontrolować takie rzeczy, jak kierunkowskazy, wszystkie są na kierownicy. Mamy też polecenia głosowe, spryskiwacz. Jak chcesz zmienić ustawienia lusterek, musisz wejść tu i co robisz? No i jest. No i przesuwasz za pomocą przycisków. A jak chcę poruszyć kierownicą, robię to. No potem poruszam kierownicą. Kierownica, jak z modelu S, ale lepsza. O wiele łatwiej jest ją używać. Więcej o niej za chwilę. Ale na szczęście mamy klakson, do którego łatwo się dostać. Zamiast kilku przycisków, jak kiedyś. Co do dopasowania i wykończenia. Wersja przedprodukcyjna, ale ogólnie jest nieźle. Jeżeli spojrzysz na deskę rozdzielczą, możesz zobaczyć, że niektóre szwy są trochę krzywe. No i patrz na to. Ale to raczej efekt przedprodukcji. Tak samo to. Jestem pewien, że samochody klientów są lepsze. Myślę, że ludzie dużo mówią o jakości wykonania Tesli, a one nie są najlepsze. Lexus ma lepszą, ale nie sądzę, że są tak daleko w tyle za Niemcami, jak mogłoby się wydawać. Spójrzmy na schowki. Duży schowek tutaj. Kilka uchwytów na kubki. Mamy bezprzewodowe ładowanie telefonu. Pod spodem mnóstwo miejsca na torbę i tam cokolwiek chcesz. Mamy też przyzwoitej wielkości pojemniki w drzwiach. Dużo miejsca na butelki. Wezmę butelkę. To dość mała butelka, ale jest tam mnóstwo miejsca. No i teraz główny schowek. Więc trzeba tak albo ewentualnie głosowo. Open glove box. There we go. Close glove box. Ta opcja nie jest dostępna. Czemu mogę tylko otwierać? Nacisnę tu. No, może to dlatego, że to wersja przedprodukcyjna, mam nadzieję. Jeżeli chodzi o fotele, mają dość sportowy design, ale nie są najbardziej dopasowane do ciała. Są wygodne. Ale nie jestem pewien tego, w jaki sposób wystaje zagłówek do przodu. To chyba nie jest dobre dla postawy. Ale widok jest niesamowity. Ogromna przednia szyba. I osłony przeciwsłoneczne, jak w modelu X. Można je złożyć, jeżeli chcesz zakryć więcej. Malutkie lusterko, biorąc pod uwagę wielkość całości. Myślę, że powinniśmy sprawdzić teraz tył. Na tylnych siedzeniach jest dużo miejsca, przestrzeń na kolana dobra. Nad głową. Mogę zmieścić rękę nad głową. Mam 1,79 m. Ludzie do 1,80 m poradzą sobie. Osoby wyższe będą miały trudności. No, i mam tutaj ogromny, piękny, szklany dach. Jeżeli przejdziesz przez nierówność, na przykład w czasie zjazdu z drogi, możesz skończyć w ten sposób. A podsufitka w ogóle się nie ugina. Czy to ci się przetrafi? Nie wiem, po prostu bądź ostrożny. Jako, że to elektryk, oczywiście mamy całkowicie płaską podłogę, a przednie siedzenia są dość daleko i wysoko, więc naprawdę możesz się rozciągnąć. Podoba mi się to. Z tyłu mamy też ekran na infotainment. Możesz kontrolować klimę i tak dalej. Co jeszcze można? Łączę podgrzewane siedzenia. No i mogę przesunąć przednie siedzenie do przodu. Więc jeżeli chcę więcej miejsca, tutaj. Naprawdę dużo miejsca. Naprawdę się rozciąga. Jak limuzyna. Spoko. Kolejną rzeczą, którą chcę wam pokazać jest to. To naprawdę fajna funkcja, jeżeli macie trójkę dzieci. Trzy mocowania Isofix. Niezłe. I jeszcze to. Tylne drzwi otwierają się na 90 stopni. Więc możesz łatwo wsiadać i wysiadać. I ten mały pasek, widzisz? Pociągnij, aby podnieść do góry. Jak w Hondzie jazz. Myślę, że mógłbym tu zasnąć. Sprawdźmy bagażnik. Zanim przejdziemy do przestrzeni ładunkowej, jeszcze pokażę Wam to, jeżeli mi się uda. Ta słona jest tak mocna, że możesz to zrobić i nie pęknie. Co znaczy, że Twoje rzeczy powinny być tam bezpieczne. Teraz, aby opuścić tylną klapę, naciśnij ten przycisk i leci. Aby ją podnieść, musisz to zrobić ręcznie. Aby schować pokrywę, naciśnij przycisk w taki sposób. No i masz naprawdę dużą skrzynię ładunkową. Pojemność wynosi nieco ponad 2800 litrów więcej niż wszyscy jego elektryczni rywale i lepiej niż F150 z benzyną. To imponujące. Mamy tu też kilka fajnych funkcji. Są tu listwy, świetlne. Pozwól, że wsiądę. Możesz na tym usiąść, jeśli chcesz. Pod spodem jest schowek. Możesz wypełnić lodem, a następnie włożyć tam piwo i napoje, bo jest tam mały korek spustowy. W ten sposób woda po stopieniu lodu może zostać odprowadzona. Zamykamy to. Mamy różne punkty do mocowania. Proszę bardzo. No i przy okazji są one też otwieraczami do butelek. Co jeszcze musisz wiedzieć? Uciąg nieco poniżej 5 ton, czyli tyle co Rivian R1T. To lepiej niż F-150 Lightning, lepiej niż Hammer EV, ale nie tak dobrze jak najlepszy Ford F-150. On uciągnie 6 ton. No ale nadal to imponujące. Czy jest jeszcze coś, co muszę powiedzieć? Ładowność. Możesz przewozić tutaj rzeczy o wadze do 1 i 1 dziesiątej tony, no to lepiej od tych konkurentów elektrycznych. Ale nie jest to tak dobre jak to, co możesz przewieźć w Fordzie F 150 z normalnym, spalinowym silnikiem. On zmieści prawie 1,5 tony. Oczywiście jako że to elektryk mamy trochę miejsca pod maską, więc proszę bardzo. To dość duży bagażnik. Możesz go użyć jako siedzenia, a przewiesie do 200 kg. Zastanawiam się, czy zmieści się tu w tej koszuli. Spróbujmy. No, nie zupełnie. W każdym razie to prowadzi do pięciu irytujących rzeczy na temat Tesli Cybertruck. Dostajesz bardzo małe lusterko wsteczne, które wydaje się bezużyteczne, gdy zamkniesz pokrywę bagażnika. Teraz zamkniemy ją? I nic nie widać w lusterku. Aby być uczciwym, mamy kamerę, która po prostu wszystko wyświetla, ale lusterko zawsze jest lepsze. Jest mało prawdopodobne, aby Cybertruck był kiedykolwiek sprzedawany w Europie, przez mocno rygorystyczne przepisy dotyczące ochrony pieszych. No bo to nie będzie zbyt miłe dla człowieka, jeżeli w niego wiedziesz. To jest bardzo twarde. Wyobraź sobie, że uderzasz w to głową. Znaczy, najpewniej skończysz pod nim, ale nadal będziesz uderzać w twarde krawędzie. Jeżeli w to uderzysz, spowoduje to wiele szkód, nawet przy bardzo niskiej prędkości. Deska rozdzielcza jest tak głęboka, a przednia szyba tak stromo pochylona, że trudno będzie wyczyścić szybę. Dam radę się tam dostać? Nie, nie, nie. Oddaję się. Jak widzisz, drzwi nie zakrywają progów. To znaczy, że kiedy jeździsz w terenie i wsiadasz i wysiadasz, ponieważ rogi wystają, kończysz przeciągając nogi po tylnej części progów. A jeżeli nosisz spodnie, po prostu je ubrudzisz. Nie przeszkadza mi to, bo mam piękne nogi, ale tak to będzie denerwujące. Ah, Poleganie na kamerze, aby móc widzieć, że za sobą jest dobre, o ile kamera jest czysta. Niestety Tesla, w przeciwieństwie do niektórych innych producentów, nie zdecydowała się na umieszczenie małej wycieraczki nad kamerą cofania. Bo gdy zostanie pokryta brudem w ten sposób, wtedy nie zobaczysz nic. Będziesz musiał wysiąść i wytrzeć to palcem. Nie wszystko jest jednak złe, oto pięć fajnych rzeczy w tym aucie. To jedyny produkowany samochód drogowy, w którym układ sterowania nie jest w żaden sposób połączony z kołami. No patrz. Kręcę kierownicą. Co się dzieje z kołami? A jeżeli włączę samochód, zobaczysz. Moje koła są teraz połączone z kierownicą. To jest naprawdę interesujące, że mogę skręcić je na maksa, po prostu raz obracając kierownicę. To znaczy, że nie musisz bardzo mocno kręcić kierownicą w czasie manewrów przy niskich prędkościach, ale im szybciej jedziesz, sterowanie staje się mniej czułe, więc po prostu oblicza, jak bardzo skręcić koła. Odpowiednią ilość skrętu, której potrzebujesz do manewru. No i aby pomóc Ci wykonać manewry, tylne koła również się obracają. Teraz, zanim zaczniesz zbytnio martwić się faktem, że co z bezpieczeństwem? Nierównica nie połączona z kołami, to jest katastrofa! Czekaj, co by się wydarzyć. Nie martw się, istnieją trzy czujniki, które kontrolują to, co robią koła. A to znaczy, że mamy dwa, które są tam, tylko dla pewności. Poza tym mamy już samochody, które mają hamulce bezprzewodowe i gdzie gaz jest też bezprzewodowy. No to czemu nie można sterować? W ten sposób, jedną z rzeczy, które możesz zrobić tutaj, to zmiana trybu jazdy na terenowy. Potem tryb Bacha, który go podniesie, no i mogę zmienić podział napędu. Mogę ustawić go całkowicie z tyłu, całkowicie z przodu lub w dowolnej kombinacji. I zamierzam ustawić go całkowicie z tyłu, a następnie ustawić wspomaganie stabilności na minimum. I zobaczymy, co mogę zrobić. Det er sant. Jeżeli chcesz, możesz odpalić urządzenia gospodarstwa domowego z tej Tesla. Otwierasz tę te klapkę, no i już masz tu wtyczki. Możesz podłączyć to do swojego domu i zapewnić energię elektryczną, nawet na 3 dni. Wiesz, to jest pojazd zaprojektowany z myślą o apokalipsie. I oczywiście dlatego jesteś w stanie zasilić swój dom. Daj sobie 3 dni, zanim zombie przyjdą po ciebie. Jak na pick upa to auto jest całkiem aero. Współczynnik oporu powietrza wynosi 0,34. Nie jest tak dobry jak w przypadku Riviana R1T, który ma współczynnik na poziomie 3 /10. dla porównania współczynnik oporu powietrza Forda F150 wynosi 44 setne. Te wykończenia kół pomagają w aerodynamice i całkiem podoba mi się ich wygląd. Ale jeżeli ich nie lubisz, możesz to zerwać i wybrać felgi aluminiowe, choć to zmniejszy nieznacznie zasięg. Przednie i tylne elementy podwozia Cybertracka są wykonane z jednego kawałka. Są absolutnie ogromne i wyciskane z takich aluminiowych mas przez największe na świecie prasy samochodowe. W przypadku tylnej ramy pomocniczej nacisk wynosi 9000 ton, a z przodu to nacisk 6000 ton, a element podwozia z przodu ma wbudowane strefy zgniotu. Nie zajmują one dużo miejsca, ale zapewniają, że chociaż nadwozie jest mocne, nadal może zapewnić Ci dużą ochronę w przypadku zderzenia. Ale to nie wszystko. Ten samochód ma 800-woltowy układ elektryczny, to znaczy, że możesz poprowadzić cieńsze przewody, bo jeżeli mamy większe napięcie, potrzebujesz mniej prądu, a w ten sposób możesz mieć cieńsze przewody, a to oznacza mniejszą wagę. Sprytne. W porządku, jedziemy. CyberTrakiem. Wyjeżdżamy z gigafabryki Tesli. Mam samochód ustawiony w preferowanym przeze mnie ustawieniu. To dość łatwe do zrobienia. Mam więc pełną moc przyspieszenia, ale jazda i prowadzenie są w trybie relaksującym. Zawieszenie pneumatyczne jest poluzowane. Obniżyłem też wysokość jazdy, bo to prawdopodobnie pomoże w komforcie. Prowadzenie jest łatwe i relaksujące. Jedną z rzeczy, która naprawdę wyróżnia go na tle zwykłych pickupów, to sposób, w jaki jedzie po drodze. Pikapy mogą wydawać się nieco chwiejne i roztrzęsione przez podwozie z ramą drabinową. No i fakt, że tylne zawieszenie jest naprawdę twarde, ponieważ są w rzeczywistości lepsze i zaprojektowane do przewożenia ładunków, więc kiedy tam nic nie masz, czujesz jakbyś skakał. Natomiast tutaj jest lepiej, masz zawieszenie pneumatyczne, no i po prostu to wszystko śmiga lepiej. Naprawdę niesamowite przyspieszenie, tak przy okazji. To jest brutalne. I Dziwne. Spojrzałem w lusterko wsteczne, a potem zdałem sobie sprawę, że spojrzałem w dół, bo ten samochód nie ma lusterka. Ale w sumie to działa. Nie jest tak dobre jak lusterko wsteczne, bo jest małe. Natomiast sterowanie jest naprawdę wrażliwe, więc sterowanie nie jest takie w pick-upie zwykłym. W normalnym obracasz kierownicą tylko trochę i nie dostajesz żadnej reakcji. Tu jest trochę bardziej kapryśnie. Ale wolę te kierownicę niż ten taki Y. System bezpieczeństwa zareagował. Nie widziałem, że jest tu za mną ten samochód, więc powinienem patrzeć tam, a nie tam. Bo spójrz, kiedy mam włączony kierunkowskaz, pokazał mi, co jest w martwym polu. Przesunę lusterko. To jest trochę kłopotliwe. Dawaj, szybko. W ten samochód prawie wjechałem. Ekran ma wysoką rozdzielczość, naprawdę dobrze to wygląda. To było interesujące, jak lekko musiałem skręcić kierownicą, aby skręcić. Zawieszenie jest naprawdę świetne. Czujesz się jak w luksusowym samochodzie. To szaleństwo, że masz te wszystkie kamery cały czas. Zwykle wyłączają się w innych autach, a tutaj są i dzięki temu widzisz wszystko dookoła. Ten samochód ma laminowane szkło dookoła, aby zmniejszyć hałas wiatru. I jak na pick jest, tu cicho. Zdecydowanie bardziej przypomina osobówkę. Nie jestem pewien, czy ten egzemplarz ma włączony system autopilota. Może nie rozumie angielskiego, chociaż mój angielski jest z West Midlands, co jest trochę dziwne. Zdecydowanie ma wszystkie funkcje Dostrzega pachołki w centralnym pasie Widzi białe linie, widzi gdzie samochody są Wszystko wiem, a jeżeli chodzi o zasięg Ta wersja Cyber Beast ma 515 km Mamy też normalną wersję, tam jest około 550 km Ale można też wybrać wersję Long Range Która właściwie jest zestawem akumulatorów z Tesla Model 3 no i dzięki temu masz nawet 750 km zasięgu. Mamy tutaj odpalony komputer pokładowy i będziemy pracować nad wydajnością, bo ten Cybertruck faktycznie wykorzystuje najnowszą technologię akumulatorów Tesli. Akumulatory tutaj są bardziej zaawansowane niż w modelu 3, a te są bardziej zaawansowane niż akumulatory w modelu S. To ogromne ogniwa. Znacznie większe niż w jakiejkolwiek innej Tesli. Myślałem, że to sterowanie będzie dość nerwowe, gdy jedziesz trochę szybciej, ale dokładnie oblicza Twoją prędkość i wie, co próbujesz robić. Po prostu jest stabilnie. Nie jest idealnie, ale jest okej. Okay. Wystarczająco okej. Okay. Jedną z rzeczy, które mnie zaskoczyły, jest to, że mimo że Cybertruck ma opony terenowe, nie ma tak dużego hałasu drogowego. Jest hałas. Ale nie wiem, czy to silnik. Zjadę tutaj do Walmartu i zrobię zakupy. Jestem zaskoczony, jak wygodny jest ten samochód. Hamowanie rekuperacyjne jest idealne, możesz używać jednego pedału w czasie jazdy. Promień skrętu wynosi tu zaledwie 11,3 metra, więc zawracanie jest dość łatwe. Zobaczmy, czy uda mi się to zrobić bez zabijania tych ludzi. Nagrywają mnie. Chyba nie powinienem tu przejeżdżać. Wrócę tam skąd przyjechałem. Dobra, zaparkuję po prostu. To jest miejsce, w którym sterowanie naprawdę się sprawdza, bo jest po prostu łatwe. Okay. Teraz pokażę prawdziwą zaletę nadwozia wykonanego z naprawdę wytrzymałej stali nierdzewnej. To najgorszy koszmar każdego właściciela samochodu. Idziesz do supermarketu, a jakiś idiota nie zwraca na ciebie uwagi i mówi. Nie ma znaczenia. Naprawdę nie ma. Nie ma znaczenia. Ale możesz powiedzieć: No dobra, co się stanie, jeżeli masz koszyk pełen zakupów? Zamiast tego dostanę walizkę z koszykiem. Sam to nie tylko kierowca wyścigowy, ale też kaskader. Możesz wsiąść? Usiądź wygodnie. Załóż to na głowę. No i zobaczymy, co to da. To jest znacznie cięższe. Gotowy? Ostatni raz. Wybacz, Tesla. Dobra, w porządku, wynośmy się stąd. Zanim zakończymy ten film, coś poważniejszego. Chcę sprawdzić wydajność. W czasie mojej małej przejażdżki zużyłem 419 watogodzin na mile. Teraz to wszystko przeliczę, pomnożę przez pojemność akumulatora 123 kWh. I ten samochód ma rzeczywisty zasięg 473 km. Na no to nie jest tak daleko od twierdzenia Tesli o 514-15 na pełnym naładowaniu. Teraz zobaczę, jak szybki jest ten samochód. Mam ze sobą specjalny sprzęt do mierzenia czasu. Przygotowuję się do startu i jest gotowy. Setka w 2,84 ćwierć mili. 11,20. Szybko. Naprawdę szybko. To pick-up robi coś takiego. Chcę spróbować jednak czegoś innego. Zobaczmy, jaki jest czas od zera do setki, gdy odpalę to poza mną trasą. Czuję, jak szuka przyczepności. Nie było tak szybko. No ale nadal jest niesamowicie. Poniżej 4 sekund. Szalone. Pokażę ci kolejną demonstrację tego, jak możesz się bawić cybertrackiem z przyjacielem. Chociaż prawdopodobnie nie będzie już moim przyjacielem zaraz, ale wytrzymaj chwilę. Możesz robić ludziom psikusy za pomocą tej wielkiej wycieraczki. Więc jeżeli zablokujesz ją w takiej pozycji, to przynieśmy trochę wody. Nie udało ci się uciec. Jaki jest mój werdykt na temat nowej Tesli Cybertruck? Powinieneś jej unikać, rozważyć, dodać do listy, a może po prostu kupić. Cóż, jest dostępna tylko w Ameryce Północnej, ale jeżeli tam mieszkasz i chcesz mieć najbardziej wyjątkowy pojazd dostępny w sprzedaży, powinieneś od razu kupić Tesla Cybertruck. Tak, szczerze mówiąc, zrobiłem dokładnie to samo i złożyłem zamówienie. No i zamierzam sprawdzić, czy mogę je kupić, a następnie wysłać do Wielkiej Brytanii i tam nim jeździć. Jeżeli chcesz sprawdzić razem ze mną, subskrybuj ten kanał, bo na pewno wam o tym powiem. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, co myślicie o tej Tesli Cybertruck. Podoba wam się, czy tak średnio byś powiedział? Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko. Tam czeka na was wszystko, co przygotowaliśmy. Thank you pray.